Odcinek tego oddziału został zakazany w Polsce przez występującą tam parę LGBT. Jeżeli jesteście ciekaw tego tematu, zostańcie koniecznie do samego końca. LGBT to temat kontrowersyjny i często rzeczy, w których występuje, są uznawane za niedozwolone do oglądania dla dzieci. Zdarza się to w wielu krajach, w tym w Polsce. Pewnie wielu z Was zastanawia się dlaczego. Drugi odcinek Niebezpiecznego Oddziału nie pojawił się w Polsce i po pierwszym od razu premierę miał trzeci. Też nad tym myślałem, początkowo byłem wręcz pewny, że chodzi o problemy z tłumaczeniem lub po prostu, że odcinek się pojawi, ale później. Dopiero po jakimś czasie przeczytałem, że w odcinku pojawia się para LGBT, a w dodatku wychowuje ona dziecko. Teoretycznie w Niebezpiecznym Henryku pojawił się już związek osób o tej samej płci, ale to był już inny temat, to była już inna sprawa. Ogólnie fabuła tego odcinka skupia się głównie na głupocie Bowza, gdyż pomylił on dzieciaczka z jakimś małym chłopcem i oddział był zmuszony zająć się tym właśnie chłopcem pod nieobecność jego rodziców. Pod koniec odcinka okazało się, że jego rodzice to dwóch mężczyzn. W epizodzie pojawia się też postać dzieciaczka, lecz w mniejszej roli. W tym odcinku też dowiadujemy się, że z więzienia uciekło więcej łotrów, m.in. Mr. Nice Guy, czyli Pan Miły Gość. Dziękuję za obejrzenie, a my widzimy się już w kolejnym odcinku. No i do zobaczenia, cześć!